Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi, przepraszam, wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. To wołanie, to błagalne wołanie o zstąpienie Ducha Świętego rozlega się dzisiaj w całym Kościele, na całej ziemi. To błaganie o Ducha. Dlaczego? Dlaczego, dlaczego my tak bardzo dzisiaj wołamy o zstąpienie Ducha Świętego? Mówimy w credo, które nie, da, nie za kilka minut będziemy wypowiadać, wierzę w Ducha Świętego, Ducha Ożywiciela. Ale jak wierzymy? Czy naprawdę modlimy się o dary Ducha Świętego? Czy modlimy się o to, żeby On zstąpił, żeby On napełnił nasze serca? Duch Święty, który jest Duchem miłości, Duchem miłości wzajemnej, Ojca i Syna, Syna i Ojca. Duch Święty, który w Piśmie Świętym ukazuje się jako pod symbolami ognia, obłoku. On zyskuje twarz, rozjaśnia, kiedy wstępuje w serce człowieka. Tą oblubienicą Ducha Świętego jest Maryja. Ojcowie Kościoła mówili, że On wstępuje na tych, którzy są z Maryją, którzy kochają Matkę Najświętszą, bo On na nią stąpił. On pierwszy stąpił na Maryję. Kiedy ona w chwili zwiastowania powiedziała Bogu swoje tak, fiat. I jakże cała tradycja Kościoła, którą jakże pięknie też wyraził Wit Stworz w tym wspaniałym dziele, który jest w Kościele Mariackim w Krakowie, na tym panelu przedstawiającym zesłanie Ducha Świętego, Maryja jest w centrum, na niej pada, na nią pada ten główny promień Ducha. On się rozchodzi na apostołów i Maryja ma w rękach Pismo Święte, Pismo Święte i mocą Ducha tłumaczy apostołom to Boże Słowo, bo w niej Słowo stało się ciałem.
Duch, który przychodzi, tak jak dzisiaj słyszymy w Ewangelii, drzwi są zamknięte z obawy przed Żydami. Kiedy ludzkie serce zamyka się z powodu lęku, powodu grzechu, powodu tego, co jest ciemnością, to Pan jest mocen wejść i stanąć pośrodku, bo Pan kocha każdego z nas, żeby przemienić to serce. I słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że po tym, jak Duch Święty zstąpił na apostołów, oni przemawiają jakby wszystkimi językami. Święty Augustyn tłumaczy to, że ten najważniejszy język, który rozumie każdy, to jest język miłości. Język miłości, który my jesteśmy stworzeni przez Boga na Jego obraz i podobieństwo. I każdy człowiek, chociażby daleko odchodził od Boga, chociażby pełen był grzechów, najbardziej potrzebuje miłości, tej Bożej miłości. I właśnie mocą Ducha apostołowie przemawiając, stają się zrozumiali przez wszystkich, bo mówią tym językiem miłości, który dociera do każdego człowieka. Duch, który dzisiaj wstępuje i On działa inaczej niż my myślimy. Jakże można doświadczyć jakby mocy Jego działania, kiedy jest dłuższa modlitwa. Myśmy wczoraj z wieloma osobami, które tutaj są, modliliśmy się od siódmej do dwunastej w nocy o zstąpienie Ducha. I On doświadcza, On działa, pojawia się po takiej mocy modlitwy, pojawia się jakieś wewnętrzne odrodzenie ducha, radość, moc. On przemienia, bo On się modli w nas. My bez ducha nie jesteśmy w stanie wypowiedzieć, jak nam, jak powiedział święty Paweł, Panem jest Jezus, żeby te słowa dotarły przed Boży tron. Duch Święty modli się w nas. To wielka rzecz, żeby umieć tak się modlić, żeby się zestroić z Duchem Świętym, który modli się w naszych sercach, żeby ta modlitwa docierała przed Boży tron.
Duch Święty, Duch mocy, Duch siły, On jest także naszym obrońcą przed oskarżycielem, zły duch, który kusi do grzechu, który sprawia, że człowiek tak łatwo popada w grzech, szukając siebie, szukając swoich przyjemności, lekceważąc Boże przykazania, dziesięć Bożych przykazań. I Duch Święty, zły duch na początku kusi do grzechu, a potem, kiedy my staniemy przed Bogiem, będzie naszym oskarżycielem, przypomni nam wszystkie grzechy aż do końca. I właśnie wtedy Duch Święty stanie się naszym obrońcą, bo On jest naszym adwokatem, naszym obrońcą, będzie nas bronił, bo On najlepiej zna ludzkie serce, serce każdego z nas. Dzisiaj chcemy wołać z Maryją, z Matką Najświętszą, oblubienicą Ducha Świętego, żeby On zstąpił, żeby On przemienił, żeby sprawił, żeby ta ciemność, która w nas jest, zabłysła światłem, nawet do tych serc, które są zamknięte na Boży głos, na Boże światło, na Boże przykazanie, żeby stąpiła moc Ducha i otwarła te serce. Prosimy Cię, Matko Najświętsza, która jesteś oblubienicą Ducha Świętego i na Tobie po pierwsze stąpił Duch Święty i Ty poczęłaś mocą Ducha Syna Bożego. Prosimy Cię, Matko Najświętsza, wyproś, wyproś u Ducha Świętego to przemianę, tą przemianę naszych serc. Żebyśmy tak jak Piotr Apostoł, wcześniej bojący się przed służącą, stał się jakże mocny, głoszący Boże Słowo przed Żydami, przed całym Sanhedrynem. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Amen.